Cześć, witajcie, ja jestem periX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam przedstawię takie ukryte jakby triki w internecie. To, to, to co? Możemy zaczynać. Pierwszym trikiem jest to, że sobie wpisuję w naszej Google YouTube, czyli ty. Wchodzimy na normalnie YouTube'a. Wpisujemy tutaj periX na przykład. I, i, i uwaga, uwaga. I dajemy, dajemy subskrybuj, bo, bo czemu by nie. <laughs> A nie, tak naprawdę to na przykład wchodzicie sobie w jakiś losowy filmik. Nie wiem, wbijemy sobie tutaj, żeby to było widoczne. Tak, proszę, pyk. Powiększmy sobie, bo musimy wejść w pełny ekran. No akurat taki kadr mi się wybrał, może, może zmieńmy to. I to polega na tym, że po prostu nigdzie nic nie klikamy, wpisujemy na klawiaturze awesome. I nasz paseczek zaczyna psychodelicznie się świecić. No, w sumie taki jakiś niewyjątkowy trik, ale no, zawsze coś. Kolejnym trikiem na dziś będzie to, że wpisujemy sobie normalnie w naszej przeglądarce Google słowo askew. Nie tak, askew. Nie umiem pisać. Askew. Tak. Enter. I nam przekręciło ekran. Macie tutaj tłumaczenie, dlaczego przekrzywiło, bo askew to jest z angielskiego krzywo. No. I teraz popsuł mi się YouTube. Nawet jak odświeżę, to mi się Google popsuł. Jak widzicie. Co ja teraz zrobię? A teraz taka ciekawostka na nudę. Otóż wpisujemy sobie w naszej przeglądarce Zercrash. I uwaga, i teraz tu pojawiają się nam takie żera, które będą niszczyć nam wszystko. Nie pozwolę im tego zrobić. Ne. Ne. No jak widzicie, pojawia się ich coraz więcej. Jak nie będę bronił nic, no to one dotrą tu. I tu jest paseczek życia naszych wyników wyszukiwania. No patrzcie, atakują. Tu spada życie, tu spada, tu wszystko. Nie, więc jak się nudzicie, możecie to to, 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 to se pograć. Pewnie słyszycie moją myszkę, jak nią spamię. Trzeba klikać. No i zżarły mi wszystko, no. Ty, tego nie widziałem jeszcze, ja nie wiedziałem, nie patrzyłem w ogóle, co się stanie, jak przegramy. Chyba ułoży się po prostu napis Google. A nie, G G. <laughs> Ja myślałem, że Google to będzie G G. Okej, spoko. Przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą na dziś, jaką przygotowałem, to, to po prostu wchodzimy sobie i wpisujemy Google Gravity. Nie grafika. Gravity. Okej. Wchodzimy sobie w pierwszy link, bo nie zawsze to działa. Pierwszy link. I uwaga.
Popsuło nam się Google. Możemy sobie tym miotać do woli. Nie, oczywiście to jest ta stara wersja Google. Jeżeli pamiętacie ją, no to, to się pochwalcie w komentarzu. Ale to ogólnie jest nadal interaktywne. Na przykład możecie wpisać nadal coś w tym okienku, na przykład like, ale nie działa. A YouTube działa. O, YouTube działa. Przenosi nas normalnie na YouTube'a. No i spoczko, ciekawostka, co nie? No i przedostatnią rzeczą na dziś będzie to, że sobie wpisujemy znowu ponownie w naszej wyszukiwarce do a barrel roll. Enter. I nasza wyszukiwarka zrobiła beczkę. W sensie fikołek. W sumie komu to jest potrzebne? Ale możemy tak spamić do woli, to będzie nam się obracać. Bo czemu by nie? No i ponownie naszą ciekawostką na dzisiaj będzie to, że odpalamy sobie jakiś filmik. Ja sobie przejdę na mój kanał i wybiorę coś stamtąd. A więc coś, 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 weźmy sobie z, yy, nie wiem, z Human Fall Flat. Tak, już czytało się. Bierzemy sobie ten fragmencik i tu w naszym pasku po kropce po W W W dopisujemy po prostu słowo GIF. No i przenosi nas na stronkę, gdzie możemy sobie wykonać naszego gifa właśnie z tego filmiku. Nie musimy się nic bawić, proszę. Mamy mój filmik, no i tutaj się tym bawi i można sobie właśnie gifa zrobić w łatwy sposób. Nie potrzebujemy żadnego programu, po prostu dopisujemy słowo GIF, to wszystko. Okej, myślę, że ten odcinek wam się spodobał, mimo że był krótki. Może będziecie mogli się pochwalić swoim znajomym, że znacie takie jakieś triki panu z informatyki, na przykład, nie wiem. Może wam da szóstkę. No ale cóż, ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał razem z dzwoneczkiem, wtedy dostaniecie powiadomienia. No i nic więcej od was nie chcę. Dziena, cześć!